Tętno wam wzrasta, wir miłości w waszych sercach się pojawia. Wspaniałe uczucie w sercu. To jest wasza dusza. Coś bardzo ważnego się dzieje. Czas natchnienia, czas twórczości. Popatrzcie, co się dzieje. Dlaczego ta miłość w waszym sercu się pojawia? Spotykacie kogoś bardzo dla siebie ważnego. Czas ustalony, miejsce umówione. Dwie bardzo znane dusze spotykają się. Jesteście gotowi na piękny związek. Związek umówiony przed tym życiem. Będziecie czuć coś więcej niż tylko miłość. Będziecie czuć głębię. Będziecie odczuwać podświadomie wasze poprzednie życia. Ogrom emocji i zdarzeń, w których braliście udział. Panowie są tutaj pokazani jako królowie sił, istoty bardzo mądre, uporządkowane, zjednoczone z przyrodą. Panowie rozumieją rzeczywistość głębiej. Liczy się dla nich coś więcej niż tylko pieniądze czy dobra praca. Król sił, panowie, wy patrzycie się na swoją misję. Wy będziecie tymi opiekunami dla waszych wybranek. Będziecie je ochraniać tymi potężnymi skrzydłami. To jest wasza misja, dlatego pojawiacie się w życiu tych pań. Ale czujecie się tak bardzo pewni siebie, silni, inteligentni, że całkowicie pomijacie swoje dusze. Nie myślicie o nich, nie odczuwacie ich, nie chcecie utrzymywać z nimi kontaktu, nie potrzebujecie ich. I to błąd. Popatrzcie, patrzycie daleko, nie widzicie problemów bardzo blisko siebie, tych płomieni. Gdybyście słuchali wasze dusze, uniknęlibyście wielu zagrożeń w życiu. Serce piramidy znów wyjaśnia konsekwencje braku kontaktu z duszą. Zamykacie się w swoich twierdzach, takich informacyjnych bańkach. Wasza wiara, przekonania. Jesteście zamknięci na tym, co wiecie i nie otwieracie się na wiedzę innych, na wiedzę duszy, która płynie z wyższych warstw rzeczywistości.
Popatrzcie, wy jesteście tutaj źródłem, jednością, połączeni ze źródłem. Źródło pokazuje na Archanioła Michała, którym się staniecie opiekunem. Drzewo jest odwrócone, to jest drzewo życia, odwrócone, ponieważ dusza jest odwrócona. Macie nieograniczone możliwości, jeśli chodzi o moc, waszą duchowość, kreację, ale rzeczywistość nie będzie wam sprzyjać. Będzie wiele zagrożeń, to są te płomienie. Te zagrożenia to jest taki wiatr, taka wichura, która będzie chciała połamać niejedną gałązkę. Drzewa nie wyrwie, to jest drzewo życia, to jest źródło, ale gdybyście byli połączeni z duszą, to ta karta także byłaby odwrócona, nie byłoby tych płomieni. Ostatnia karta w tym rozkładzie mówi o paniach. Także zostały pokazane jako królowe, ale królowe biznesu, królowe pieniądza. W przeciwieństwie do panów, panie zajmują się sukcesem zawodowym, pieniędzmi, odnoszą ogromne sukcesy w pracy. Jest to świetny czas, by poprosić szefa o podwyżkę. Świetny czas, by znaleźć lepszą pracę. To jest czas sukcesu w biznesie.